Wróciłem. Wróciłem. A wraz ze mną niestety moja choroba. Znaczy, nie jestem jeszcze jakoś bardzo chory. Na razie tylko kaszel, kaszel i katar. I gardło mnie boli. No ale czuję, że powoli mnie rozkłada. I idziemy teraz do szkoły. Muszę przyznać, że trochę brakowało mi kamery przez te 4 dni, kiedy nie kręciłem. I w ogóle zauważyłem, że jak nie kręciłem, to miałem strasznie mega dużo czasu tak naprawdę na wszystko, czyli to pokazuje, jak... Znaczy, nie zajmuje mi nagrywanie dużo czasu, więcej czasu zajmuje mi montaż tych wszystkich vlogów, ale strasznie się rozleniwiłem przez te 4 dni, z tego względu, że miałem po prostu takie coś, że nie robiłem tak naprawdę nic, no robiłem podstawowe takie obowiązki, a że nie nagrywałem, no to dużo czasu tak naprawdę miałem właśnie na takie, no krótko mówiąc, opierdzielanie się, nie? Ale teraz już znowu nagrywam, więc moja, że tak powiem, laba się skończyła. Idę właśnie do paczkomatu odebrać sobie paczuszkę i zaraz zobaczycie, co fajnego kupiłem. I dzisiaj się tym pobawimy. O! I się otworzyła. I mamy. Trochę lipa, bo w sumie czuję się coraz bardziej chory. A ładna pogoda, więc chciałem coś dzisiaj zrobić. Proszę bardzo, wężyk spustowy z interwałem. Dobra, nakręciłem trochę timelapsów w domu. Znaczy bardziej się uczyłem i bawiłem tym, żeby zobaczyć jak to funkcjonuje i potem jak to robić w montażu. Chyba już to ogarniam. Zobaczymy dzisiaj, jak będę przerabiał vloga. A teraz jadę do Kitka, zawieźć mu mojego laptopa, żeby mi go naprawił, bo po prostu się zepsuł.
100 lat życia z jedną żoną.
To jest.
Nie wiem, czy ci karę życzyłem, czy nie. Wiesz, jaki jest najczęstsza przyczyna rozwodów? Ślub. Pamiętajcie, dzieci, że bezpieczna jazda to jest najważniejsze, co może.
Tak, i najważniejsze, żeby nie jeździć szybko po dziurach, bo jak ci coś wyskoczy, to zerowy czas reakcji.
Albo jak ci na przykład wahacz, to będzie hit.
Tak, bo w sumie tutaj, stary, nawet nie widać, gdzie się kończy droga, nie? Dobra, jesteśmy właśnie z Wojtkiem po nakręceniu timelapsa i musimy powiedzieć nasze wrażenia.
Takiej reakcji to nie widzieliśmy dawno.
Naprawdę, bo kręciliśmy timelapsa na włoszczowskich światłach jedynych, jakie są u nas. Każdy na pewno, kto jest z tego regionu, to je kojarzy.
Złoszczowe.
No i jak robiliśmy tego timelapsa, to robiliśmy go z flashem, czyli no w sumie oświetlało prawie całe, teraz przyjechały.
No całe światła prawie.
No prawie całe to skrzyżowanie, na których są światła. No i to jest najlepsze, mimo tego, że jak ludzie widzieli, że po prostu włącza się ta lampa i jak mieli zielone światło, to się zatrzymywali i patrzyli, czy nic nie jedzie z lewa i z prawa i dopiero jechali, bo myśleli, że jesteśmy, nie wiem.
Nie wiem, czy to jest policja albo fotoradar, no nie?
No naprawdę, no śmiesznie.
No.
O, a teraz już było 22, więc jeżdżą jak chcą.
Goście z... Dokładnie.
Wróciłem właśnie do domu. Biorę Gripex i lecę na łóżko, bo coraz bardziej mi rozkłada choroba i to czuję niestety. Katar to już mnie tak męczy, że ja nie lubię być chory. No ale trudno się mówi.